Myślę, że to jest spełnienie moich marzeń i jeszcze to, że to się wydarzyło w Warszawie, w klubie z Warszawy i z tą ekipą ludzi przede wszystkim, bo w różnych drużynach byłem oczywiście, a jestem bardzo szczęśliwy, że mogę być kapitanem akurat tej drużyny i tego składu, bo jest to olbrzymi, olbrzymi honor i przywilej i olbrzymie szczęście, że akurat razem mogliśmy przejść do historii warszawskiej siatkówki i nie tylko.
Siemano, Maćku.
I don't know how many times in my life I was watching the games like this on the couch in front of TV and dreaming to play the game like this, where I actually have the influence on the team which can grab the cup and hold the cup after the game. I know if you have the same, you guys, you remember our first step in small gym in Kamnik when we said to come here to play for the game like this, for the cup like this. Now let's do this step together. Come on!
Coś pięknego. We Włoszech, Monzy w finale, pokazać się, zagrać dwa sety. Ten pierwszy może odrobina stresu, trzeba było albo się dogrzać, albo po prostu troszkę rozluźnić. Później powolutku zaczęliśmy grać coraz lepiej, coraz lepiej taktycznie i wygraliśmy. I tak jak mówisz, bardzo dobrze to smakuje, bo no jeśli ten przysłowiowy drugi team by wszedł i przegrał to 3-2, to zawsze jest takie troszkę rozgoryczenie, trochę niesmak, że jednak oni weszli i przegrali, a tu udowodnili, że mogą bić się z częścią pierwszego zespołu, częścią drugiego zespołu Monzy, jak równy z równym i wygrać, co jest bardzo fajne na pewno na terenie przeciwnika, tak podkreślić to i po prostu wziąć jak swoje te złoto.
Ciao bello.
Dziękujemy kibicom, bo to też oni jeździli za nami po całej Europie i byli na każdym meczu, więc myślę, że po tych wszystkich latach w Warszawie i różnych perypetiach z różnymi nazwami, zarządami i tak dalej, to myślę, że to też jest taka nagroda dla kibiców, że przetrwali też tak wiele sezonów z nami, więc to też wasza zasługa, dziękujemy i mam nadzieję, że na Torwarze też będzie okazja, żeby jakoś wspólnie poświętować.